Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Kłania się Łukasz M. Moi drodzy, na dzisiejszym filmiku chciałbym zrobić unboxing dwóch małych puszek z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć. Z tej strony mam wersję nordycką, a z tej naszą polską. Chciałem po prostu zobaczyć, wiadomo, tutaj y, są karty nordyckie, ale tak chciałbym zobaczyć, jak, u, jaki jest układ kart, czy po prostu y, trafia się więcej y, lepszych w nordyckiej, czy w naszej polskiej puszce. Karty sobie będę odkładał nordyckie na tą stronę, a polskie na tą stronę, żeby nie pomylić się, gdyż jak już mówiłem na początku, chcę zebrać dwa osobne albumy. Jeden z nordycką wersją, a drugi z naszą polską. To może sobie najpierw otworzymy nordycką, jestem wiadomo bardziej ciekawy. Ha, i mamy limitkę, która jest tylko w Skandynawii. Nikolaj Boilesen. Na szczęście nic się z nią nie stało, nigdzie nie jest zagięta, nie porysowana. Super sprawa. Czyli tutaj ją kładę. Teraz sobie otworzymy polską i mamy Griezmanna. Nie miałem go jeszcze. I również w idealnym stanie. No więc tak, moi drodzy, zaczynamy. Pierwsza saszetka nordycka i patrzymy, co tam fajnego trafimy. No i wiadomo, tutaj trafiamy nordyckie karty i mamy bazówkę z Rosenborga, Dorsin. Następnie Defensive Rock Bonucci, czyli to już jest pierwsza karta specjalna. I mamy autograf, sygnaturę Verrattiego. Kolejna karta specjalna. Mamy bazówkę z Milanu Poli, Jadson z Corinthians i Chavez z Boca Juniors. Teraz saszetka z polskiej puszki.
I również mamy zawodnika z Milanu, jak się nie mylę, ten sam przedtem, nie, Poli przedtem był. Mamy Mattia De Sciglio, również Jadson z Corinthians, Rode z Bayernu, Szatow z Zenitu i również dwie karty specjalne. O, i mamy legendę Laudrupa i również Defensive Rock z Manchesteru United, Rojo. Teraz saszetka nordycka. International Star Jackson Martinez. Następnie wow, mamy Goal Machine, moi drodzy, i jest to skandynawski, skandynawska karta. Nikolaj Jorgensen z Kopenhagi. Super sprawa. Czyli tutaj na bok to odkładam. Bazówka Cirino z Flamenco. Kolejna nordycka karta Rakip z Malmo. Dani Alves Barcelona i Nacho z C S K A Moskwy. Saszetka Polska. No, dzisiaj dużo z Milanu zawodników. Cerci z Milanu. Araujo z Klub America. Ter Stegen Barcelona. No i chyba mamy trzy karty specjalne. Mamy logo C S K A Moskwy. Key Player Romao z Marsylii i International Star Neuer. Trzecia saszetka nordycka. Mamy bazówkę Draxlera, Schalke. One to Watch Brahimi z Porto, czyli karta specjalna kolejna. Fans Favorit z Schalke, Benedikt Höwedes.
Bazówka Luiza z Paris Saint-Germain, kolejny z Milano Nigel de Jong i Muslera z Galatasaray. Trzecia saszetka z naszej polskiej wersji. Bazówka Kaja Galatasaray, Lang z Beijing, Darmian Manchester United, Tosic C S K Moskwa i dwie karty specjalne. Ekspert Emerson Sheik z Flamengo i International Star Thomas Müller. Saszetka nordycka. International Star James Milner. Logo z Porto. Bazówka Marchisio z Juventusu. El Ghazi z Ajaxu. Karta nordycka bazowa Kofi Adu z Malmo i Pepe z Realu. Czwarta saszetka z polskiej wersji. Mamy bazówkę Casillasa z Porto, Van Rijn Ajax, Edu Dracena Corinthians, Alaba Bayern. I jeszcze tutaj jest Marquinhos z Paris Saint-Germain i tylko jedna karta specjalna One to Watch Schneiderlin z Manchesteru United. I ostatnie saszetki otwieramy. Wersja nordycka. International Rising Star Max Meyer. U, coś tu fajnego jest. U, mamy ikonę, moi drodzy. Ikona Arjen Robben z Bayernu. Renato Augusto Corinthians, Pavon Boca Juniors, Pereira Juventus i Jimenez Atletico. I ostatnia również z naszej wersji.
Bazówka Alan Patrick, Flamengo, Peruzzi, Boca Juniors, również Pereira Juventus, Jara Olympiakos, Pepe Real Madryt i karta specjalna Gol Machina Klaas-Jan Huntelaar. Moi drodzy, przeliczymy sobie teraz karty specjalne. Ja tutaj wezmę z tych nordyckich kart tą kartę specjalną Goal Machine, bo to są te bazówki, wiadomo. I sobie przeliczymy, gdzie było więcej kart specjalnych. W nordyckiej mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć kart. W naszej wersji raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No czyli no, jedna karta mniej, czyli nie ma takiego nie ma takiej wielkiej różnicy. No ale jeżeli teraz patrząc na wartość kart, to myślę, że nordycka wersja tutaj już tą ikoną wychodzi do przodu i sygnaturą. Tutaj mamy sygnaturę i ikonę z takich lepszych kart. No a tutaj, no nie wiem, legendę, jeżeli można zaliczyć, chociaż ona się w miarę dość często widzę na filmikach trafia, to no ona taka, można powiedzieć, najlepsza z tych wszystkich tutaj. Tak więc, moi drodzy, jak widzicie, no w wersji nordyckiej myślę, że więcej jest tych kart specjalnych, lepsze one może i są. No i wiadomo, trafiamy y, karty limitowane, których nie ma u nas. Dlatego myślę, że bardziej i lepiej zaopatrzyć się w wersję nordycką, jeżeli chcecie mieć oczywiście e, limitki również zebrane, niż naszą polską, europejską e, wersję zbierać. To by było, moi drodzy, na tyle w dzisiejszym filmiku. Cieszę się z tej karty limitowanej, najbardziej oczywiście tam jeszcze z tej Goal Machiny, gdyż jest to nordycka Goal Machina, no i oczywiście ikona Robbena. Moi drodzy, zapraszam Was na moje kolejne filmiki. Pozdrawiam, cześć.